Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ta wyjątkowa osoba dzieli te same uczucia co ty, ale jeszcze nie otrzymałeś żadnych wyraźnych wskazówek? Czasami nasze własne wnętrze, czy to poprzez wyostrzoną intuicję objawiający sen, czy pozornie więcej niż zwykłe przypadkowości, szepcze, że dzieje się coś głębszego. Czy wszechświat próbuje się z tobą komunikować? W dzisiejszym odcinku zbadamy duchowe znaki, które mogą sugerować, że obiekt twoich uczuć również żywi do ciebie uczucia. Dołącz do nas, ponieważ możliwe jest, że kosmos już wysyła wiadomości, które jeszcze nie zostały przez ciebie w pełni zrozumiane. W dziedzinie znaków duchowych omawiamy energię, którą emanuje każde z nas. My, ludzie, jesteśmy nadawcami energii, a ci, którzy są nam drodzy, w jakiś sposób reagują na tę energię. Od najdawniejszych czasów różne kultury na całym świecie wierzyły w niewidzialne połączenia splatające dusze, czy to przyjaciół, rodzinę, czy miłości. Kiedy twoje myśli są intensywnie skupione na kimś lub gdy ta osoba myśli o tobie, dochodzi do wymiany energetycznej. Ta wymiana może objawiać się poprzez znaki na płaszczyźnie fizycznej i duchowej. Wyraźnym wskaźnikiem, że istnieje wzajemność w twoich uczuciach, może być odczucie więzi z tą osobą, która przekracza logiczne wyjaśnienie. Na przykład, czy zdarzyło ci się przerwać codzienne czynności, ponieważ jej imię rozbrzmiało w twojej głowie bez wyraźnego powodu? A może poczułeś nagły impuls, aby wysłać wiadomość lub zadzwonić bez jasnego powodu? Te małe, ale znaczące momenty mogą nie być zwykłymi przypadkowościami, ale raczej znakami wszechświata, że istnieje intymne i głębokie połączenie między wami. Zagłęb się w te doświadczenia, rozpoznaj te momenty jako możliwe duchowe znaki i pozwól sobie na głębsze eksplorowanie tego potencjalnego połączenia. W naszym wideo omówimy te dynamiki bardziej szczegółowo, oferując bogatszą i bardziej istotną perspektywę z celem wzbogacenia Twojego zrozumienia o energiach, które nas łączą. Dołącz i pozwól sobie na bycie prowadzonym ścieżką, która być może już jest wytyczana przez wszechświat dla Ciebie i przez Ciebie. Eksplorując wiadomości kosmosu, kluczowe jest zrozumienie, jak komunikuje się on z nami poprzez subtelne znaki, szczególnie gdy chodzi o relacje miłosne. Poniżej przedstawię dziesięć potężnych wskaźników, że może kwitnąć między tobą a kimś wyjątkowym duchowe połączenie. Po pierwsze, sny przedstawiają się jako uprzywilejowany kanał do uniwersalnych wiadomości. Jeśli często spotykasz ukochaną osobę we śnie, nie jest to zwykły przypadek. Sny są portalami łączącymi świadomość z nieświadomością, ujawniającymi ukryte emocje, które mogą nie być jasne podczas jawy. Obserwuj naturę snów. Czy są one spokojne i radosne? Czy dzielicie się chwilami szczęścia? A może istnieje uczucie, że coś jeszcze musi zostać odkryte lub wyrażone? Sny o takich cechach mogą wskazywać, że duchowe więzi się nasilają.
Po drugie, powtarzające się myśli o tej osobie w ciągu dnia, nawet gdy jesteś pochłonięty innymi czynnościami, sugerują, że nie chodzi tylko o przypadkowe wspomnienia. Ta stałość w myśleniu może oznaczać, że na pewnym poziomie jesteście połączeni i być może ona także o tobie myśli. To zjawisko może być znakiem, że duchowe połączenie manifestuje się na płaszczyźnie fizycznej i że jesteście w zgodzie, nawet bez bezpośredniej komunikacji. Po trzecie, synchroniczności to zjawiska, które wielu odrzuca jako przypadkowe zbiegi okoliczności. Jednak gdy występują pozornie losowe, ale znaczące wydarzenia, takie jak słuchanie muzyki, którą oboje lubicie w dokładnie momencie, gdy o niej myślisz, lub przechodzenie przez miejsce mające dla was obojga specjalne znaczenie, są to silne wskaźniki. Takie wydarzenia mogą być wszechświatem pokazującym, że wasze połączenie z tą osobą jest nie tylko realne, ale także energetycznie zgrane. Po czwarte, zwiększona empatia i wrażliwość wobec ukochanej osoby jest oznaką duchowego połączenia. Jeśli zauważasz, że intuicyjnie potrafisz poczuć, jak się ona ma, nawet bez słów, lub wykrywasz subtelności w jej nastroju z daleka, pokazuje to, że więź między wami jest głęboka. Empatyczne zrozumienie, które przekracza komunikację werbalną, może odzwierciedlać, że wasze energie są splecione. Po piąte, fizyczne manifestacje duchowego połączenia, gdy myśli o kimś wywołują dreszcze, uczucie motyli w brzuchu lub mrowienie, traktuj jako coś więcej niż proste reakcje biologiczne. Te fizyczne odczucia mogą być wszechświatem komunikującym, że wasze energie są głęboko połączone. Te znaki, wykraczające poza zwykłe rozumienie, sugerują, że intensywna interakcja energetyczna ma miejsce, nawet jeśli jeszcze nie jest to widoczne dla twojej świadomości. Szósty język liczb ma własny język w duchowości. Jeśli zauważasz sekwencje numeryczne takie jak jedenasta godzina i jedenaście minut, jedenaście i jedenaście, lub liczby takie jak siedem i dwadzieścia dwa pojawiające się powtarzalnie w kontekstach związanych z ukochaną osobą, może to być duchowe wskazanie. Takie synchroniczności liczbowe są często uważane za wiadomości od kosmosu, które prowadzą lub ostrzegają o głębi waszego połączenia. Siódmy, posłańcy natury, fauna i flora służą jako kanały do przekazywania duchowych wiadomości. Stałe pojawianie się zwierząt, takich jak motyle, ptaki czy koty, kiedy myślisz o kimś, może nie być przypadkowe. Każde zwierzę posiada specyficzny symbolizm, miłość, ochrona, połączenie, a powtarzalność tych spotkań może być kosmosem mówiącym przez naturę. Zwracaj uwagę na znaki, które te stworzenia niosą, ponieważ nawet najbardziej subtelne są naładowane znaczeniem.
Ósmy. Prawda instynktu jest bezcenna wewnętrzną kompasem. Wisceralne uczucie, że ukochana osoba dzieli twoje uczucia, nawet w braku wyraźnego potwierdzenia, jest jednym z najjaśniejszych znaków duchowego połączenia. Zaufaj temu uczuciu. Często nasz intelekt próbuje racjonalizować lub negować tę percepcję, ale instynkt ma tendencję do prowadzenia nas do leżącej u podstaw duchowej prawdy. Dziewiąty. Komunikacja poza słowami, kiedy ty i ukochana osoba możecie się nawzajem rozumieć bez potrzeby werbalnej rozmowy, wskazuje na wyjątkowe duchowe połączenie. Te interakcje, gdzie słowa stają się prawie zbędne, ponieważ oboje już rozumiecie myśli i uczucia drugiej osoby, demonstrują harmonię, która wykracza poza zwykłe. Dziesiąty. Refleksje środowiskowe połączenia. Zmiany w otoczeniu, gdy jesteś blisko ukochanej osoby, są namacalnymi odzwierciedleniami waszego duchowego połączenia. Uczucie lekkości, spokoju lub wewnętrznego pokoju są wskaźnikami, że wasze energie są w harmonii, wpływając nawet na otoczenie, w którym się znajdujecie. Przeglądając te dziesięć punktów, możesz zacząć dostrzegać wzorce i znaki, które wcześniej mogły umknąć twojej uwadze, oferując bogatsze i głębsze zrozumienie twojego duchowego związku z ukochaną osobą. Ta podróż w poszukiwaniu duchowego zrozumienia nie tylko wzbogaca twoją samoświadomość, ale także może ujawnić nowe i głębokie wymiary twojego związku. Wiele osób wierzących w duchowe znaki często zastanawia się nad wzajemnością uczuć innych. Jak rozpoznać, czy ta wyjątkowa osoba dzieli te same uczucia? Chociaż wszechświat nie dostarcza nam jednoznacznych odpowiedzi, oferuje nam wskazówki poprzez duchowe znaki. Jeśli zauważyłeś kilka z omówionych przez nas wskaźników, takich jak powtarzające się sny, wyraźne synchroniczności i fizyczne reakcje, gdy myślisz o tej osobie, jest bardzo prawdopodobne, że istnieje wzajemna duchowa harmonia. Zaufaj wiadomościom, które kosmos ci przesyła, choć ważne jest, aby pozwolić relacjom rozwijać się we własnym tempie. Kluczowe jest pamiętać, że duchowe połączenia są często subtelne i niewidoczne fizycznie. Prawdziwa wartość tych połączeń tkwi w tym, co czujesz w stosunku do drugiej osoby oraz w sposobie, w jaki wszechświat wydaje się pracować, aby połączyć wasze ścieżki. Podróż duchowa jest głęboko osobista, jednak gdy splata się z miłością, przemienia się w niezwykłą drogę odkryć i głębi. Zachęcam cię teraz do podzielenia się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Opowiedz nam o znakach, które zauważyłeś i jak uważasz, że wszechświat może wpływać na twoje związki miłosne. Stwórzmy społeczność wymiany i nauki, gdzie wszyscy możemy lepiej zrozumieć duchowe ścieżki, które miłość może nam odsłonić. I nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia!